Jak realizować swoje prawa konsumenckie?
Przede wszystkim świadomy konsument powinien być aktywnym konsumentem. To jest niezwykle istotne, aby konsumenci korzystali z praw, jakie im przysługują. Jeżeli konsumenci są bierni, to w tym momencie nie są w stanie skorygować ewentualnie nieprawidłowych postaw ze strony sprzedawców, usługodawców. Dlatego też bardzo, bardzo zawsze zachęcam do tego, aby dochodzić swoich praw, bo pamiętajmy, że też jako konsumenci tutaj nasza siła tkwi w mnogości. Każdy z nas jest konsumentem, więc jeżeli każdy z nas będzie składał reklamacje, odstępował od umowy, realizował swoje prawa, to w tym momencie sprzedawcy pod naporem aktywności konsumentów będą musieli skorygować swoje nieprawidłowe postawy, swoje nieprawidłowe działania. No więc właśnie, to jakie są te podstawowe prawa, które przysługują konsumentom i które powinniśmy aktywnie realizować. Jak już wspomniałam, pierwszym z tych praw jest prawo do reklamacji. Jeżeli stwierdzimy, że usługa nie jest wykonywana we właściwy sposób, że towar, który otrzymaliśmy, czy to się zepsuł w okresie odpowiedzialności sprzedawcy, czy też gwaranta, albo też nie odpowiada naszemu zamówieniu, tak? Zamawialiśmy jedną rzecz, otrzymaliśmy coś innego. W tym momencie składajmy reklamację. Pamiętajmy, że w przypadku reklamacji mamy dwie ścieżki, o tym bardzo często zapominamy. Jedną ścieżką jest odpowiedzialność gwaranta i jest to odpowiedzialność dodatkowa, opcjonalna, nie, nieobowiązkowa. Jeżeli gwarant, którym najczęściej jest producent, stwierdza, że tak daje konsumentom prawo do składania reklamacji, no to konsumenci mogą skorzystać z tej ścieżki. Zasady reklamacji, czas trwania odpowiedzialności, to jakie wady możemy reklamować, ile czasu mamy na złożenie reklamacji, te wszystkie elementy określa, określa gwarant. Drugą ścieżką, o której albo zapominamy, albo o niej po prostu nie wiemy, to jest odpowiedzialność sprzedawcy. I to jest szalenie istotne, że ta odpowiedzialność ustawodawcy jest obowiązkowa, ponieważ regulują ją dokładnie przepisy prawa. E, Przepisy prawa wskazują e, dokładnie, ile czasu trwa ta e, odpowiedzialność, e, że możemy reklamować wady i fizyczne, i prawne, jak wygląda ta procedura, co się dzieje, jeżeli konsument, jeżeli sprzedawca nie udzieli nam odpowiedzi na reklamację we właściwej formie, w odpowiednim czasie.
Gdybym miała odpowiedzieć na pytanie, która z tych ścieżek, czy gwarancja, czy odpowiedzialność sprzedawcy z tytułu niezgodności towaru z umową jest korzystniejsza, powiedziałabym, że częściej, zdecydowanie częściej jednak ta, ta ścieżka do sprzedawcy jest tym rozwiązaniem najlepszym. Drugie podstawowe prawo, jakie przysługuje konsumentowi, to możliwość odstąpienia od umowy zawartej na odległość, na przykład przez telefon czy też przez internet, albo od umowy zawartej poza lokalem przedsiębiorstwa, na przykład w przypadku zakupów od akwizytora. Mamy na to czternaście dni od otrzymania produktu lub też w przypadku usług od zawarcia, od zawarcia umowy. I jest to prawo, które tylko w nie, niewielkim zakresie podlega ograniczeniom. Znowu przepisy ustawy dokładnie wskazują, jak wygląda ta ścieżka. I też przepisy określają listę dokładną, zamkniętą listę czternastu wyjątków, czternastu sytuacji, które powodują, że mimo tego, że dokonaliśmy zakupu poza lokalem przedsiębiorstwa albo też na odległość, to jednak od takiej umowy odstąpić nie możemy. Zdarza się, że sprzedawcy niewłaściwie interpretują te przepisy i naruszają nasze prawa jako konsumentów, stąd też warto mimo wszystko podejmować działania, wchodzić w polemikę ze sprzedawcą, usługodawcą, a w razie potrzeby po prostu korzystać z profesjonalnego wsparcia, czy to organizacji konsumenckich, czy też powiatowych i miejskich rzeczników konsumentów. Innym sposobem również na szukanie, na szukanie rzetelnej wiedzy na temat przysługujących praw jest serwis centrum konsumenckie kropka p l, w którym dzięki automatycznym, zindywidualizowanym poradom konsumenckim uzyskamy konkretną, krótką, prostą odpowiedź dotyczącą naszej indywidualnej sytuacji jako konsumentów. Dlatego jeszcze raz zachęcam do tego, działajmy, nie bójmy się podejmowania aktywności, a dzięki temu nasza rzeczywistość jako konsumentów na pewno będzie lepsza.